Cześć, zgodnie z zeszłotygodniową obietnicą opowiem Wam dzisiaj o kolejnej roli, którą pełnię w życiu, a mianowicie jestem prezesem już drugą kadencję Radzymińskiego Klubu Biznesu. I miałam sporo zapytań, co to takiego. Radzymiński Klub Biznesu to stowarzyszenie, które zrzesza, <laughs> jak sama nazwa mówi, radzymińskich przedsiębiorców. Celem jest przede wszystkim integracja, networking, wymiana doświadczeń, szkolenia. Organizowaliśmy galę biznesu, organizowaliśmy festiwal charytatywny. W tej chwili w czerwcu szykujemy się do targów pracy, więc trochę, trochę tych działań podejmujemy. No i kiedyś usłyszałam, że ten Radzymiński Klub Biznesu to trochę moje takie serce i na pewno coś w tym jest, ponieważ zapisując się do klubu, a później obejmując prezesurę, ja nie spodziewałam się, że tyle to fajnych emocji, przeżyć mi dostarczy, że spotkam tam tylu wspaniałych ludzi, którzy chcą się dzielić swoim doświadczeniem, dużo bogatszym niż moje, tylu mądrych właśnie osób, których rad chcę słuchać. I to jest bardzo fajne, tak? Daje mi dużo satysfakcji, dużo fanu i dużo pozytywnych emocji. No i mogę Was tylko zachęcić, jeśli w Waszych miastach są takie kluby zrzeszające właśnie czy przedsiębiorców, czy jakieś tam inne rodzaje, to myślę, że warto. Zawsze to jest jakiś taki krok do przodu, samorozwój i na pewno ciekawe doświadczenia. No i tyle na dziś o Radzymińskim Klubie Biznesu. Trzymajcie się, hej, pa!